Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Frank Schöbel, uwielbiana postać niemieckiej muzyki, zdobył sławę w latach 60., przyciągając publiczność swoimi emocjonalnymi występami i niezapomnianymi hitami. Jako wybitny artysta Niemieckiej Republiki Demokratycznej występował nie tylko w kultowych filmach, ale także dominował na listach przebojów swoimi dusznymi melodiami. Dziś, obchodząc 80. urodziny, z mieszanką nostalgii i smutku, Schöbel wspomina swoją długą i burzliwą karierę. Nie chcę umrzeć na scenie, powiedział kiedyś, ujawniając wrażliwość, która jest sprzeczna z jego większą niż życie osobowością. W tym wideo odkrywamy poruszające aspekty jego późniejszych lat i badamy, jak niegdyś promienny gwiazdor radzi sobie z wyzwaniami starzejącego się życia oraz gorzko-słodkim i realiami życia poza reflektorami. Trudne dzieciństwo. Muzyka leczy jego duszę. Frank Schöbel, celebrowana postać w świecie niemieckiej muzyki, urodził się w rodzinie o bogatym dziedzictwie artystycznym. Jego matka, Käthe Brinkmann, była utalentowaną śpiewaczką operową, a jego wujek, Herbert Küttner, znanym prezenterem radiowym. Jednak cień tragedii ciężko kładł się nad jego wczesnym dzieciństwem. Jego ojciec, Johannes Schöbel, prawnik, został w 1945 roku aresztowany i wysłany do NKWD Sonderlager nr 1 w Mühlbergu, gdzie tragicznie zmarł w 1948 roku. Ta głęboka utrata głęboko wpłynęła na Franka i ukształtowała jego tożsamość, zmuszając go do radzenia sobie z dzieciństwem bez przewodnictwa postaci ojca. W swojej autobiografii Schöbel barwnie opisuje swoje dzieciństwo w Lipsku, gdzie jego matka wychowywała go sama. Przekazała mu miłość do muzyki, która płynęła z rodziny. Wspominając o losie swojego ojca, Schöbel mówi: "Mówiono mi, że mój ojciec był prawnikiem w NSDAP. To było wtedy normalne." To wyznanie podkreśla złożoność jego rodzinnej historii oraz milczenie wokół przeszłości jego ojca, co pozostawiło Frankowi wiele nieodpowiedzialnych pytań o własne dziedzictwo. W miarę dorastania, kontakt Schöbela z muzyką był nieunikniony. Z przyjemnością wspomina, jak w wieku 7 lat brał udział w kursach przygotowawczych do renomowanego chóru Thomann, mimo że ostatecznie postanowił nie dołączyć. Jego zainteresowania skłaniały się bardziej ku muzyce pop, która lepiej harmonizowała z ówczesnym klimatem kulturowym. Pomimo zamiłowania do muzyki, Schöbel początkowo dążył do pozostania meteorologiem, a następnie podjął naukę jako technik kamery.
Dopiero w wieku 20 lat podjął kluczową decyzję o rozpoczęciu kariery jako piosenkarz, co miało doprowadzić go do stania się ukochaną postacią niemieckiej kultury pop. Talent Schöbela był niezaprzeczalny i rozwijał się w jego formacyjnych latach. Rozpoczął karierę muzyczną w zespole Erika Weinerta, Narodowej Armii Ludowej, co oznaczało początek podróży, która miała doprowadzić go do sławy i uznania. W trakcie swojej kariery wykorzystywał doświadczenia z wczesnych lat swojego życia, przekształcając osobiste tragedie w potężny napęd do sukcesów. W swojej autobiografii Schöbel ujawnia głęboki wpływ doświadczeń dzieciństwa na swoje życie. Utrata ojca oraz wytrwałość matki pozostawiły niezatarte piętno na jego charakterze, wzmacniając jego pasję do muzyki i pragnienie nawiązania kontaktu z publicznością. Pomimo wyzwań, przed którymi stanął, w tym presji różnorodnych oczekiwań rodzinnych oraz społecznych, Schöbel zwrócił się ku sobie jako prominentny artysta, ucieleśniając ducha swojego pokolenia. Patrząc wstecz na swoją drogę, historia Franka Schöbela staje się gobeliną utkanym z nici talentu, tragedii i triumfu. Jego życie stanowi świadectwo trwałej mocy muzyki i odporności ludzkiego ducha, przypominając nam, że można wstać pomimo przeciwności losu, aby stworzyć trwałe dziedzictwo. Najbardziej udany artysta solowy NRD. Kariera Franka Schöbela jako komercyjnego muzyka rozpoczęła się w Niemieckiej Republice Demokratycznej w latach 60., okresie, który położył podwaliny pod jego przyszły sukces. W latach 1965 do 1973 wystąpił w czterech musicalach produkcji Defa, z których najbardziej znany to Gorące Lato w reżyserii Joachima Hasslera. W tym kultowym klasyku zagrał główną rolę młodego Kaja, co umocniło jego status w przemyśle rozrywkowym. Obok swojej ówczesnej żony Chris Dirk stworzył znane duety muzyczne, znane jako Chris i Frank. Osiągnęli znaczące sukcesy w konkursie hitów NRD, wygrywając dwukrotnie. Najpierw w 1960 roku z piosenką Kochaj mnie tak, jak serce pragnie, a następnie w 1969 roku z Wieczorem w mieście. Te zwycięstwa ukazały ich popularność i ugruntowały ich miejsce w wschodnio-niemieckiej kulturze pop. W 1971 roku Schöbel przeszedł do telewizji, występując jako prezenter w programie Frank Speed Kiste, pierwszym programie muzycznym rockowym w radiu NRD. Jego rosnący profil doprowadził do tego, że w styczniu 1972 roku był gościem w pierwszym wydaniu programu sobotniego wieczoru Kessel Buntes, platformy, którą później sam prowadził od września 1980 roku. Ten sam rok zaznaczył ważny kamień milowy w karierze Schöbela z premierą swojego przeboju Jak Gwiazda. Piosenka okazała się niezwykle popularna, sprzedając się w 400 tysięcy egzemplarzy za pośrednictwem wschodnio-niemieckiej wytwórni płytowej Amiga, a także kolejnych egzemplarzy przez zachodnio-niemiecką wytwórnię Philips. Ten sukces przyniósł mu miejsce na 37. pozycji na liście singli Republiki Federalnej Niemiec, gdzie Jak Gwiazda utrzymywało się przez 5 tygodni. Ten osiągnięcie doprowadziło do jego występu w programie NDR Muzyka ze Studia B w maju 1972 roku, stając się pierwszym wschodnio-niemieckim piosenkarzem, który wystąpił w Niemczech Zachodnich. Oprócz Jak Gwiazda, Schöbel w 1971 roku wydał kolejny hit Złoto w Twoich oczach, skomponowany specjalnie dla niego przez Arnda Bause. W następnym roku wydał Idź od bieguna północnego do bieguna południowego, kolejną kompozycję Bause, która szybko stała się ulubieńcem fanów. Znajomość Schöbela rosła, więc on w 1974 roku reprezentował NRD na ceremonii otwarcia Mistrzostw Świata w piłce nożnej w Niemczech Zachodnich i wystąpił na stadionie we Frankfurcie. Na tym wydarzeniu współpracował z drużyną narodową DFV NRD, nagrywając hymn piłkarski Tak, piłka nożna jest okrągła jak świat. Inna piosenka, Są przyjaciele wszędzie, również należy do tego historycznego momentu. W 1975 roku Schöbel zdecydował się na krok w stronę piosenek dziecięcych, wydając album Wstęp do malowania słońca, który zawierał utwór o Tokito. Współpracował również ze swoją partnerką Aurorą La Casa przy utworze Wyspa w Zatoce Cazones, skomponowanym na potrzeby wschodnio-niemieckiego programu telewizyjnego W drodze z muzyką Kuba, który został wyemitowany w grudniu 1975 roku. Ich partnerstwo kwitło, prowadząc do wydania bestsellerowej płyty Święta w rodzinie w 1985 roku, za którą w 1988 roku otrzymali prestiżową nagrodę Złotej Amigi. Sukces tego albumu został dodatkowo wzmocniony specjalnym programem telewizyjnym Wigilię, co jeszcze bardziej zwiększyło ich popularność wśród widzów.
W marcu 1984 roku Schöbel zainicjował pionierski projekt muzyczny pod nazwą Stary jak świat, który zgromadził wszystkich 420 śpiewaków z byłej NRD, posiadających profesjonalne legitymacje. Niezwykłe osiągnięcie, które ustanowiło rekord świata. Jego wpływ był również odczuwalny w telewizji, gdzie w grudniu 1980 roku wystąpił wraz z Gerdem E. Schäferem i Giselą May w komedii Trzy urocze siostry. Rodzinne święto z konsekwencjami, do którego także skomponował muzykę. Na przestrzeni lat Schöbel został uznany za ulubieńca telewidzów i między 1971 a 1986 rokiem był wybierany przez widzów 10 razy. W 1987 roku wydał piosenkę Fani są siłą, a w maju 1989 roku utwór Nie potrzebujemy już kłamstw dotarł do 80. miejsca na niemieckich listach przebojów. Jego ostatni występ telewizyjny miał miejsce 31 grudnia 1991 roku podczas ostatniego wydania niemieckiej telewizji, gdzie zaprezentował sketch Bottelmeier wspólnie z Herbert Köferem. Sukces Świąt w rodzinie prowadził przez lata do produkcji kolejnych odcinków, które w 1990 roku kumulowały w wydaniu płyty CD Wesołych Świąt w rodzinie. W uznaniu swoich zasług dla muzyki, Schöbel w 1995 roku został pierwszym artystą, który otrzymał nagrodę Złota Kura. Od 1992 do 2019 roku prowadził Wesołych Świąt z Frankiem w MDR, popularny program emitowany corocznie w Wigilię. W kolejnych latach Schöbel utrzymywał kontakt ze swoją publicznością, nagrywając na nowo w 2005 roku piosenkę dziecięcą Komm wir malen die Sonne wspólnie z Birgerem Larsem Dietrichem i zwycięzcą Star Search Danielem. Jego wszechstronność była dalej udowodniona udziałem jako rock muzyk w serialu ARD Wszystko w przyjaźni w 2007 roku i współpracą przy audiobooku z Herbert Köferem w 2008 roku. W lutym 2016 roku skomponował piosenkę Co by było gdyby z okazji 95. urodzin Köfera, pokazując swoje ciągłe zdolności twórcze. W 2012 roku ponownie otrzymał Złotą Kurę. Tym razem za osiągnięcia życiowe.
Gala, która odbyła się w 2017 roku w Admiralspalast w Berlinie, świętowała jego 50-lecie kariery, a w 2021 roku zadebiutował Historia Franka Schöbela w Teatrze Boulevard w Dreźnie z utworami z jego wspaniałej kariery. W tym samym roku otrzymał nagrodę Smago. Schöbelowe trwałe dziedzictwo nie tylko poprzez jego muzyczne osiągnięcia, ale także poprzez zdolność do rezonowania z publicznością na przestrzeni pokoleń. Zdradził swoją pierwszą żonę. Frank Schöbel był w związku małżeńskim z piosenkarką pop Chris Dirk od 1966 do 1974 roku. A z ich połączenia urodził się syn, Aleksander Schöbel, który przyszedł na świat w 1960 roku. Ich historia rozpoczęła się w 1960 roku nad Bałtykiem, podczas festiwalu, gdzie Chris żywo wspomina swoje pierwsze spotkanie. Ten facet z złotymi włosami zapytał mnie, czy to nie ty śpiewałaś Summertime w telewizji. Sposób flirtowania Franka, który charakteryzował się ciągłym mruganiem, na początku sprawił, że wydawał się Chris ekscentryczny lub niedowidzący, ale z czasem zrozumiała, że traktuje podobnie wszystkie dziewczyny, co dziś postrzega jako możliwy znak ostrzegawczy. Przez jakiś czas byli celebrowani jako idealna para NRD. Tytuł ten wykraczał poza ich publiczny wizerunek w ich życie prywatne. Jednak ta dynamika zaczęła znacząco się zmieniać po narodzinach Aleksandra. Chris całkowicie skoncentrowała się na synu, nawet przerywając karmienie po roku, aby poświęcić mu więcej uwagi. Powiedziała, naprawdę chciałam go karmić przez tak długo. Ta intensywna matczyna miłość zaczęła tworzyć pęknięcie. Frank zmagał się z uczuciami zaniedbania, co Chris uważała za konsekwencję jego niedojrzałości. Gdy rodzi się dziecko, zupełnie normalne jest, że matka poświęca więcej czasu dziecku, reflektowała, podkreślając, że jej poświęcenie dla Aleksandra nie ograniczało jej uczucia do Franka. W miarę trwania małżeństwa zaczęły krążyć plotki na temat wierności Franka. Chris uświadomiła sobie, co szepcze się za jej plecami, co wywoływało jej ból. Choć tłumiła swoje uczucia dla dobra syna, przyznała, oczywiście, że byłam zazdrosna. Próbowała ocalić swoje małżeństwo, ale idealizowany obraz ich jako ukochanej pary stał się coraz bardziej pusty, istniejąc w ciągu ostatnich 2 lat przed rozwodem jedynie na scenie. Na pytanie, czy były jakieś znaki ostrzegawcze, Chris przyznała, że takie były. Postanowiła jednak zignorować, bo kochałam go. Ostatecznie ciężar zdrady Franka stał się dla niej nie do zniesienia. Jestem bardzo cierpliwa, reflektowała, ale kiedy czara się przelewa, kiedy uświadamiam sobie, że to tak mnie obciąża, że mnie niszczy, muszę coś z tym zrobić.
W 1974 roku podjęła bolesną decyzję, by się od niego rozwieść, nie mogąc dłużej znieść zdrady, która stała się częścią ich relacji. Skutki rozwodu okazały się wyzwaniem, jak to często bywa w takich sytuacjach. Chris nadal pracowała z Uwe Sikora Combo, wspominając, że zarówno ona, jak i Frank zawsze byli solistami, czasami występującymi w duetach, które zachwycały publiczność. Ich muzyczna chemia przyczyniła się do ich wizerunku jako idealnej pary, zarówno wizualnie, jak i wokalnie. Po rozwodzie Chris znalazła znaczące wsparcie u swojego obecnego męża Klausa, wyrażając niepewność, jak przetrwałaby ten czas bez niego. Klaus zauważył, że organizatorzy wstrzymują się od zapraszania jej do koncertów, obawiając się, że może to zaszkodzić jej relacjom z bardziej popularnym Frankiem Schöbelem. Postanowił więc jej pomóc, organizując dla niej koncerty za granicą. Zaaranżował występy w Polsce, Czechosłowacji, na Węgrzech, Kubie, a nawet siedmiotygodniowy pobyt w ZSRR w 1980 roku. Jego miłość i wsparcie odegrały kluczową rolę w odbudowie jej pewności siebie, tworząc silną podstawę w burzliwym czasie w jej życiu. Teraz, 43 lata po rozwodzie z Frankiem, Chris reflektuje nad swoją obecną relacją. Chociaż występowali razem po raz ostatni w 2012 roku, stwierdza: nie jesteśmy przyjaciółmi. Wspólne koncerty okazały się korzystne dla obu artystów i otrzymywali entuzjastyczny odbiór od publiczności. Kiedy jednak czuła oznaki stresu, wycofywała się do swojej garderoby, traktując ją jako schronienie. Chris, z natury przebaczająca, uznaje złożoność swojej przeszłości, a rozwód pozostaje w jej pamięci jak końskie kopyto. To frustrujące, ale bez Franka nie miałabym syna Aleksandra, którego bardzo kocham. Po małżeństwie z Chris, Frank Schöbel wszedł w długotrwały związek z Aurorą Lacaze, z którą miał dwie córki. Dominique, urodzoną w 1970 roku, i Odette Lacaze, urodzoną w 1978 roku. Dominique poszła w ślady ojca, sama zostając odnoszącą sukcesy piosenkarką. Chociaż Frank i Aurora nigdy się nie pobrali, ich związek do momentu ich rozstania w 1990 roku. W 2002 roku Frank powitał kolejną córkę, Liv Cosmer, tym samym powiększając swoją rodzinę i kontynuując muzyczne dziedzictwo, które przepływa przez jego życie i relacje. Życie muzyki. W cieniu dnia pewnego dnia socjalistyczny popstar Frank Schöbel znalazł się sam przy dużym okrągłym stole z Erich Mielke, szefem Stasi. W wymianie, która miała stać się legendą, Mielke zapytał: na? Na co Schöbel odpowiedział: na? Ta wymiana trwała, aż Mielke zadał kolejne pytanie. Na co? Schöbel? Na? Po tym krótkim i nieowocnym dialogu Schöbel podsumowuje spotkanie dekady później. Nikt nie odkrył niczego o sobie.
Ten moment zostaje opisany w nowej autobiografii Schöbela, Dziękuję, drodzy przyjaciele, która zaznacza 60-lecie jego kariery. To druga autobiografia piosenkarza, a mając 79 lat, odpowiada na 360 pytań, uzupełnionych wstępem i zakończeniem, które są zarówno zaskakujące, jak i poruszające. Jedno z istotnych pytań, czy Stasi próbowali cię dopaść, wywołuje żywą odpowiedź. Schöbel wspomina przesłuchanie, które miało miejsce w małym, wąskim pomieszczeniu, przypominające sceny z kiepsko nakręconych filmów. Był przesłuchiwany po tym, jak dwóch jego muzyków postanowiło zostać na zachodzie po trasie. Następnego dnia skonfrontował się z bardziej przyjaznym przesłuchaniem dwóch mężczyzn, którzy byli zainteresowani wykorzystaniem jego powiązań w przemyśle muzycznym. Z dumą odmówił ich propozycji, mówiąc: to byłoby ostatnie, co bym zrobił, to zdradzić kogoś i oszukać go. To nie leży w mojej naturze. Chcę robić muzykę. Schöbel ma awersję do terminu gwiazda, ponieważ uważa, że oddala go od ludzi, dla których występuje. Woli postrzegać siebie jako zwykłego Franka, często widzianego w dżinsach i skórzanej kurtce. Po upadku muru berlińskiego odmówił wystąpienia w luksusowym hotelu, stwierdzając: szczerze mówiąc, wolę występować w namiocie. Uwielbiam spotykać zwykłych ludzi na festynach, tam czuję się dobrze. Jego decyzja o pozostaniu w NRD częściowo wynikała z lojalności wobec swojej publiczności, mimo frustracji z reżimem. To była bardzo bolesna sytuacja, być stale wschodnioniemieckim idiotą i tylko okazjonalnie podróżować na zachód do programów telewizyjnych, napisał. Narzekał, że w wyniku decyzji Komitetu Centralnego SED przegapił zaproszenia do ZDF Hit Parade, najważniejszego programu dla niemieckojęzycznej muzyki rozrywkowej. Nie idziemy tam, przypomniał sobie. Schöbel podzielił się także poruszającą anegdotą na temat wydarzenia w kwietniu 1972 roku, kiedy Walter Ulbricht, ówczesny przewodniczący Rady Państwa, zaprosił go do występu. Stary Ulbricht siedział podczas występu, podczas gdy Erich Honecker stał obok, świeżo ubrany. Podczas śpiewania Schöbel celowo utrzymywał niską głośność, czując, że stary człowiek może mieć trudności z głośnymi dźwiękami. Po końcu swojego występu Ulbricht podziękował mu przeraźliwym, kwaczącym głosem, ale wydawał się niepewny, kto on jest. Myśląc o tym, jak radził sobie z ograniczeniami życia w NRD, powiedział: cóż, tak się dorastało i wiedziano, że będzie się regulowanym. Dawało się radę i organizowało swoje życie.
Jego brat przeszedł na zachód w 1965 roku, a matka poszła za nim w 1973 roku. Dla Franka pozostałem tutaj. Materiały materialne miały dla niego niewielkie znaczenie, gdyż był zadowolony z posiadania Wartburga, który uważał za całkowicie wystarczający. Nawet po upadku muru berlińskiego Schöbel opierał się pokusie konsumpcjonizmu. Kilka dżinsów, koszula, kilka trampek na rok i świat jest w porządku, stwierdził, żyjąc w drewnianym domu z ogrodem w Berlinie Wschodnim. Podkreślił znaczenie oszczędzania i zauważył: łatwo wydawać pieniądze. Oszczędzanie wymaga dyscypliny i inteligencji. Teraz, mając ponad 80 lat, Schöbel spogląda na życie poświęcone muzyce, mając średnio 80 do 100 występów rocznie przed pandemią. W tym czasie odkrył radość zrobienia kroku w tył od nieustannego pościgu za sławą. Jak piękne może być, gdy nie musisz już śledzić ścieżek przebojów, gdy nie musisz być na pokazach, które stają się coraz głupsze, myślał i docenił nowo odkrytą radość z prostego czasu spędzonego z przyjaciółmi, zamiast gonić za kolejnym występem. Frank Schöbel napisał swoją autobiografię przez około rok, ale nie każdego dnia. Jest w formie pytania i odpowiedzi, właściwie sam siebie wywiadował i wydrukował to słowo w słowo. Fraszki, które są dodawane, jak to, że przed rozmową chciałby wypić gin z tonikiem, nadają temu charakter. Jednak w odpowiedzi na pytanie ND Schöbel wyjaśnia. Chciałem napisać najdłuższy wywiad na świecie, ale nikt nie chciał go wydrukować, bo gazeta byłaby pełna po jednym razie. Więc powstała książka. Zbierał pytania od dziennikarzy i fanów i lekko je przystosował. Żadne pytanie nie pozostaje bez odpowiedzi, nawet pytanie, czy była jakaś reunifikacja w niemieckiej muzyce pop. Jasna odpowiedź brzmi nie, a on ma poczucie, że nikt tego nie pragnie, ponieważ wszystko pozostaje zasadą rynku. Pozytywne rzeczy, które istniały w NRD, były i są często ignorowane. To oznacza, że musisz być przeciwny wszystkiemu, co pochodzi z NRD, inaczej byłeś za reżimem. To oczywiście głupie, ale tak jest. Ponieważ jego prawdziwe imię Frank Lothar Schöbel uważano za niemożliwe, na początku jego kariery doradzono mu, aby przyjął pseudonim artystyczny Frank Lotharsen. Schöbel uznał to za okropne i odmówił. Szkoda byłoby też mieć następujący wiersz Günthera Schindlera, który Schöbel cytuje na końcu swojej autobiografii. Schöbel odkrywa robaki w szafie i skarży się na uszkodzenia mebli. Jak mu teraz? Frank Schöbel pragnie życia z mniejszym stresem związanym z pracą, chciałby spędzać więcej czasu w ogrodzie i mniej godzin na scenie. Marzy o głębszych rozmowach z przyjaciółmi, zamiast powierzchownych rozmów biznesowych. W zakończeniu swojej autobiografii Dziękuję, drodzy przyjaciele, wyraża, jak często praca zajmowała jego czas, co pozostawiało niewiele miejsca na refleksję.
Śpiewanie i spotkanie z życzliwymi ludźmi przez całe moje życie towarzyszyły mi, refleksyjnie mówi Schöbel. Zauważa jednak, że przyjdzie czas, kiedy musi się wycofać. Pożegnam się bardzo cicho i ciepło, bo nie chcę umrzeć na scenie, mimo że kiedyś to powiedziałem. Moim pragnieniem jest być w domu i cieszyć się życiem. Schöbel jest znany nie tylko z chwytliwych hitów piłkarskich, takich jak Fani są siłą oraz Piłka nożna jest okrągła jak świat. Nawet w wieku 88 lat pozostaje aktywnym członkiem drużyny Eintracht Mahlsdorf i utrzymuje formę dzięki regularnym wizytom na siłowni. Jego młodzieńcza witalność jest oczywista, ponieważ wiek wydaje się mieć na niego mały wpływ. Po długiej i udanej karierze stale wiszą pytania, jak długo jeszcze planuje występować. Schöbel waha się, aby przypisać konkretny harmonogram. Gdy to stanie się żenujące, to koniec, podkreśla. Mógłbym powiedzieć 3 lub 5 lat, ale nie wiem. Myślę jak sportowiec, z meczu na mecz. Jest pewny, że od razu odłożył mikrofon, jeśli kulturowy krajobraz się pogarsza lub nie znajdzie już inspirującej pracy. Niemniej jednak inspiracja wciąż płynie. W swoim domowym studiu w Berlinie Mahlsdorf chętnie siada przy keyboardzie, śpiewa i pisze nową muzykę. Często wyobrażam sobie, że ptak, który siedzi za moim oknem, słucha mnie, mówi, podkreślając swoje połączenie z kreatywnością. W otwartym wywiadzie z Schlager Radio w 2022 roku mówił o spekulacjach dotyczących swojej przyszłości. To nieprawda, stwierdza bez ogródek, przyznając, że rozważał emeryturę, ale także chce godnie pożegnać swoich fanów. Nie można w spokoju skończyć, bo nie wiadomo, czy koncerty będą mogły się odbyć z powodu koronawirusa. Więc pomyślałem, że po prostu kontynuuję, wyjaśnia. Frankie, jak go nazywają, nadal trzyma się celów zdrowotnych i zmienił także swoją dietę. Wygląda lepiej niż kiedykolwiek, co przypisuje ograniczeniu spożycia alkoholu, rezygnacji z piwa, minimalnej konsumpcji mięsa oraz diecie bogatej w warzywa. Choć przyznaje do sporadycznych chwil przyjemności, co go młodzi, mówi, nie myślę o starzeniu, to zbyt męczące i po prostu kradnie mi czas. Podkreślając swoje pragnienie, by poświęcić ten czas miłości, muzyce i moim fanom. Podczas gdy podsumowujemy burzliwą podróż Schöbela, przypominamy sobie o gorzko-słodkiej rzeczywistości, że ukochany artysta wycofał się ze sceny. Jego muzyka dotknęła wielu żyć. I podczas gdy myśli o swojej przyszłości, pytamy, jaka jest twoja ulubiona piosenka Franka Schöbela? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. A jeśli podobało Ci się to wideo, daj lajka, zasubskrybuj i aktywuj dzwoneczek powiadomień, aby otrzymać więcej historii o ikonicznych postaciach. Dziękujemy za oglądanie.